No hej, hej, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj dalej świątecznie u mnie. Dzisiaj będziemy piec białą, surową kiełbasę z pieczarkami i z papryką. Do dzieła. Tutaj mam 6 białych, surowych kiełbas. Jedna duża czerwona papryka pokrojona na takie większe kawałki. 7 większych pieczarek też pokrojone na takie większe kawałeczki. Dwie mniejsze cebule pokrojone w paseczki. 4 ząbki czosnku tak pokrojone też na grubsze kawałki. Łyżka majeranku, sól i pieprz do smaku i 2 łyżki masła klarowanego, na którym będę podsmażała cebulę, pieczarki i czosnek. Teraz tutaj podpaliłam gaz pod patelnią. Słuchajcie, wkładam masło. Jak się masło nagrzeje, dodaję cebulę i chwilę ją posmażę. Następnie dodam paprykę i będę tak smażyć parę minut. Teraz dodam pieczarki, sól i pieprz i chwilę przesmażę jeszcze z pieczarkami, aż troszkę puszczą sok. Po paru minutach dodam jeszcze czosnek i dosłownie przez chwilę będę smażyć tutaj całość, żeby czosnek puścił troszkę swój aromat. Spróbujcie sobie warzywka. Jeżeli trzeba, to doprawcie jeszcze solą i pieprzem i wyłączamy gaz. Teraz tutaj do blachy, słuchajcie, wrzucamy nasze warzywa. Tu je rozkładamy równomiernie, słuchajcie, na całą blachę. Natłuszczać już jej nie trzeba, ponieważ tutaj mamy sok z warzyw plus masło klarowane, na którym się smażyły warzywka. Teraz ułożę kiełbasę. Ok. Posypię ją z wierzchu majerankiem. I słuchajcie, wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni na 30 minut. Grzanie góra-dół. Moje kiełbaski już pół godziny są w piekarniku, ale jeszcze się nie zrumieniły, więc zostawię je jeszcze na jakieś 10-15 minut, aż się zarumienią.
I zwiększę grzanie do 200 stopni. Słuchajcie, moje kiełbaski już się upiekły. Jeżeli chcecie mieć mocniej zrumienione, to też zależy wszystko od piekarnika, jaki piekarnik. Po prostu dłużej je sobie pieczcie albo włączcie termoobieg. Słuchajcie, moje kiełbaski już upieczone. Teraz można zasiąść i zajadać. Słuchajcie, takie kiełbaski możecie przygotować sobie właśnie na zbliżające się święta wielkanocne, bądź tak po prostu na co dzień. Możecie je zjeść w porze obiadowej, możecie zjeść na pierwszy posiłek, czy też na kolację. Smacznego Wam życzę i cóż, przy okazji zdrowych, spokojnych świąt wielkanocnych dla Was. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia niebawem.